Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak ułożą się podstawowe tutaj aspekty, które Was interesują. Dziękuję jak zwykle za piękne komentarze, super tutaj łapeczki w górę, no i subskrypcję kanału, tak więc bardzo dziękuję oczywiście za to, że jesteście. No i zobaczmy, jak te karty się ułożą. Zobaczmy główne aspekty życia zawodowego w tym miesiącu. Król mieczy, główny problem zdrowotny, dwójeczka buław, taniec kochających się serc, giermek denarów. Czy będzie to miesiąc obfitości materialnej kochankowie? Jak przebiegną relacje z bliskimi i rodziną, to jest dziesięć buław, oraz karta bonusowa, jej znaczenie na przyszłość, czyli co może przyświecać w tym miesiącu, cztery miecze. Zaczynamy oczywiście od króla mieczy. Jest to karta kwestii zawodowej, a więc wskazuje przede wszystkim na różne rozmowy, ale pilnujmy się w tym miesiącu, wypełniajmy swoje obowiązki tutaj rzetelnie, bądźmy uczciwi wobec siebie innych. Jeśli szukamy pracy, pilnujmy formalności, bowiem często w królu mieczy jest na przykład to, że ktoś nie pilnuje tych formalności, czyli na przykład jeżeli nie, my nie przypilnujemy, to ktoś też nie przypilnuje. Główny problem zdrowotny, dwójeczka buław, karta ruchu, uważajmy na kręgosłup, kości, stawy, mięśnie. Jest to też karta podróży w kwestii zdrowia, no i stany zapalne, stany podgorączkowe i jakieś trudne wybory w tym miesiącu. Jest to karta uzupełniająca, jeśli chodzi o kwestię oczywiście zdrowia. Dalej mamy aspekt taniec kochających serc, czyli co nieść będzie uczucie. Giermek denarowy, jest to karta budowania czegoś od początku, obojętnie czy kogoś mamy, czy też nie. Być może będziemy się uczyć czegoś w związku z partnerem, którego mamy, lub poznawać kogoś od podszewki, można powiedzieć. No i taki powolny wzrost w tej sferze. Czy doświadczycie obfitości materialnej? Mamy kartę kochanków, karta trudnych wyborów. Jeśli kierować się będziecie głosem serca, tak, możecie doświadczyć jakiejś obfitości materialnej, ale będzie trzeba podjąć tutaj jakiś dylemat, trudny wybór. No i to będzie waszym zadaniem, aby się z tym w tym miesiącu uporać. Jeśli chodzi o relacje rodzinne, dziesięć buław, jak one przebiegną, no tutaj karta, karta przede wszystkim pokazuje blokady, trudności, ograniczenia, albo wy będziecie zblokowani w tej kwestii, albo w ogóle skrępowanie będzie w relacjach rodzinnych czy z bliskimi osobami. No i karta bonusowa, dodatkowa na ten miesiąc to cztery miecze. W tym miesiącu potrzeba Wam będzie odpoczynku, być może dla niektórych będzie to karta szpitala nawet, ale generalnie odpoczynek, wytchnienie, zadbajcie o dobry sen, i nie przyspieszajcie pewnych rzeczy, jeśli nie musicie. To ważna kwestia, tak więc z tego się trzymajcie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy dalej. Idziemy do zodiakalnych byczków, już patrzymy, co u Was. Dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za piękne komentarze, subskrypcję kanału. No i zobaczmy, jak te karty się dla Was tutaj ułożą. Już patrzymy. Układ miesięczny, taki uzupełniający te tygodniówki, które tutaj tak żywo oglądacie. No i pierwsza karta to karta ambicji, czyli sfera zawodowa, to dziesięć buław. Główny problem zdrowotny król buław. W aspekcie kochających się serc i emocji to siedem pucharów. Czy doświadczycie obfitości materialnej? Sześć buław. Jak będą przebiegać relacje z bliskimi, z rodziną? dziesięć pucharów. No i karta bonusowa, ta na ten miesiąc dodatkowa, to królowa mieczy. Zaczynamy od dziesiątki buław. Droga ambicji w aspekcie oczywiście kariery zawodowej. dziesięć buław to ograniczenia, blokady, przytłoczenie, natłok zdarzeń. Możecie teraz odczuwać w tym miesiącu presję z każdej strony. No i może być ciężko sprostać pewnym wyzwaniom, wymaganiom. Nie bierzcie więcej na siebie, bo po prostu już możecie nie dawać rady. Problem zdrowotny to król buław. Wizyty lekarskie, zodiakalne byczki Was nie ominy, nie ominą. Tutaj jest spotkanie z kimś, kto będzie nieść Wam ważne informacje, ale ta osoba może próbować Was zmotywować do działania, do ruchu, do diety, do podjęcia walki. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, mięśnie, układ ruchu po części, stany zapalne, stany podgorączkowe. Taniec kochających się serc, czyli emocje, siedem pucharów niesie informację, iż tutaj, jeśli chodzi o kwestie emocji, czekają Was trudne wybory. Być może będziecie mieć wiele osób czy możliwości do wyboru, do koloru. No i uważajcie na powierzchowną ocenę danej sytuacji, bo możecie dokonać fałszywego czy niewłaściwego wyboru. Czy doświadczycie z kolei obfitości materialnej? Sześć buław niesie nam informację, że tak, karta zwycięstwa, wygranej, podwyżki, awansu. Warto tutaj też ryzykować w pewnych kwestiach, no coś dobrego się do Was w tym miesiącu zbliża. Aspekt relacji rodzinnych to dziesiątka pucharowa, obfitość, zadowolenie, harmonia, szczęśliwe zbiegi okoliczności. Może być to też czas na przykład rodzinnych, wspaniałych spotkań i zadowolenia z siebie czy innych. Bardzo dobre wiadomości też wokół, dobra atmosfera.
No i karta bonusowa, Królowa Mieczy, niesie informację, iż w tym miesiącu uważajmy na problemy komunikacyjne z osobą, kobietą o jasnych włosach. Uważajmy na krytykę własną lub kogoś z otoczenia, aby dyplomatycznie załatwiać pewne sprawy, bowiem jeśli wejdziecie w konflikt z taką ostrą osobą, może być to dla Was nieprzyjemne dodatkowo doświadczenie. Tak więc po prostu dbajcie o dobrą komunikację z surowymi osobami, ale też nie bądźcie surowi dla siebie. No i dziękuję oczywiście. Zobaczmy, co z kolei u bliźniąt się będzie przedstawiał. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za piękne komentarze, za subskrypcję kanału oraz za łapeczki w górę. I już patrzymy, jak te karty się ułożą. Droga ambicji ten miesiąc to Królowa Pucharów. Główny problem zdrowotny, sąd ostateczny. Taniec, taniec kochających się serc, czyli energia emocji, sześć pucharów. Czy doświadczycie obfitości w tym miesiącu? Królowa Mieczy, aspekt relacji rodzinnych, wieża oraz karta bonusowa na ten czas to giermek pucharowy. Zaczynamy oczywiście od aspektu Królowej Pucharów, czyli droga ambicji. Czy będzie to dobry miesiąc w sferze zawodowej? Tak. Można powiedzieć, że kobieta, która reprezentuje tę kartę, jest ciepła, miła, może wyjść od niej jakaś dobra inicjatywa, propozycja, pomoc. Tak więc tutaj, czy macie pracę, czy też nie, będziecie mogli poczuć się zaopiekowani. Dalej. Aspekt zdrowia, czyli główny problem zdrowotny, karta czasem szpitala, sąd ostateczny, rozliczenia. Uważajmy w tym głównym problemie zdrowotnym na to, by nie popełniać błędów z przeszłości. W głównej mierze karta symbolizuje aspekt równowagi bioder, błędnika i uszu. Jakiś problem może być ze słuchem, czy po prostu małżowiną uszną. No i tutaj dalej taniec kochających się serc, szósteczka pucharów, w miłości. Czekają Was powroty do osób lub sytuacji, zdarzeń. Także dla osób, które szukają kogoś, to właśnie ktoś z otoczenia czy z przeszłości będzie odgrywał ważną rolę. Jeśli macie kogoś, to tutaj energia pokazuje się, iż e, tak naprawdę e, możecie, e, jeżeli, jeżeli macie kogoś, to spędzicie bardzo miło czas, zaproszenia, uroczystości, e, jakieś ważne słowa.
Dalej, aspekt związany oczywiście z obfitością. Czy doświadczycie obfitości? Karta mówi, że no tutaj musimy uważać, to jest karta raczej powściągliwa i nie ryzykujmy w kwestii finansów, nie, nie wydawajmy też dużo tych pieniędzy, nie szarżujmy, jest to karta raczej powściągliwa, surowa w sferze finansów, więc może na razie nie być tej obfitości, o której myślicie. Aspekt rodziny, czyli relacji rodzinnych na poziomie podstawowym, to karta oczywiście wieży, tutaj jakiś rozłam, zmiana. Karta wskazuje oczywiście na aspekt związany z jakimś szokiem, może być kłótnia nagle w rodzinie czy w otoczeniu, strata, rozłam, odejście też kogoś, tutaj szokujące wydarzenia nagłe, losowe, też nieoczekiwane. No i czas oczywiście na kartę bonusową. W tym czasie pokazuje się nam w tym miesiącu giermek pucharowy. Mówi nam, że dodatkowo możecie otrzymywać propozycje, zaproszenia, możecie też bardzo fajnie coś zacząć od początku. Świetna karta też na naukę i rozwijanie pasji, tak więc działajcie, rozwijajcie się i trzymajcie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia, hej!